Pan z wami.
Z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Było święto żydowskie, Jezus udał się do Jerozolimy. W Jerozolimie zaś znajduje się sadzawka owcza, nazwana po hebrajsku Betesda, zaopatrzona w pięć krużganków. Wśród nich leżało mnóstwo chorych, niewidomych, chromych, sparaliżowanych. Znajdował się tam pewien człowiek, który już od lat trzydziestu ośmiu cierpiał na swoją chorobę. Gdy Jezus ujrzał go leżącego i poznał, że czeka już długi czas, rzekł do niego: czy chcesz stać się zdrowym? Odpowiedział mu chory: Panie, nie mam człowieka, aby mnie wprowadził do sadzawki, gdy nastąpi poruszenie wody. Gdy ja sam już dochodzę, inny schodzi przede mną. Rzekł do niego Jezus: wstań, weź swoje łoże i chodź. Natychmiast wyzdrowiał ów człowiek, wziął swoje łoże i chodził. Jednakże dnia tego był szabat. Rzekli więc Żydzi do uzdrowionego: dziś jest szabat, nie wolno ci nieść twojego łoża. On im odpowiedział: ten, który mnie uzdrowił, rzekł do mnie: weź swoje łoże i chodź. Pytali go więc: cóż to za człowiek ci powiedział, weź i chodź? Lecz uzdrowiony nie wiedział, kim on jest, albowiem Jezus odsunął się od tłumu, który był w tym miejscu. Potem Jezus znalazł go w świątyni i rzekł do niego: oto wyzdrowiałeś, nie grzesz już więcej, aby ci się coś gorszego nie przydarzyło. Człowiek ów odszedł i doniósł Żydom, że to Jezus go uzdrowił. I dlatego Żydzi prześladowali Jezusa, że to uczynił w szabat. Oto słowo Pańskie.
Chryste.
Słyszymy dzisiaj słowa Księgi proroka Ezechiela, może też nam znane z poprzednich lat, celebracji o wodzie, która wypływa ze świątyni i rozpływa się na wszystkie tereny, na wschód, zachód, północ, południe, jest coraz głębsza, dostarcza coraz więcej życia, tego, co światłem i nadzieją dla innych. Oczywiście trzeba pamiętać, że ten opis jest też dla ludu, który żył no, większość roku w takich pustynnych warunkach, gdzie każda kropla, każdy litr wody był na wagę życia czasami, czy przetrwania. My może szanując nawet wodę, mamy jakieś inne jej pojęcie, bo nam jej nie brakuje.
Właśnie w tamtych czasach była ona życiodajna i podtrzymywała wszystko. Bez niej nie szło przetrwać nawet chwili. I jak ten opis w swoim celu jest bardzo widoczny i konkretny, bo o to chodzi, że ona przynosi nam życie, źródło wytryskujące ze świątyni, przenośni do naszej wiary, jest naszym życiem. To szczegóły tego opisu już są takie dosyć skomplikowane w swojej składni, no bo prorok opisuje, że ileś tam łokci w tą stronę, głębokości do kolan, wyżej, niżej, za tysiąc łokci następne jakieś miary w prawo, w lewo, może powiemy, czemu to takie skomplikowane? Można by powiedzieć, że woda się rozlała wokół i przyniosła życie. Też nasunęła mi się taka refleksja, że czasami, żeby dojść do czegoś oczywistego w naszym życiu, robi się skomplikowanie. Może z wiekiem doświadczamy już tego jakiegoś innego pojmowania prostych spraw. Ilu z nas, gdy pomyśli, że coś, co było proste na początku życia, jak miłość dziecka do rodziców, do świata, kiedy kocham znaczyło kocham, kiedy prawda była prawdą, potem z biegiem lat coraz bardziej zaczyna być skomplikowane. Ile musimy przejść różnych przygód, może i nieszczęść, może i tego, co szczęściem, ile musimy dróg przejść, ludzi spotkać, rozmów e, przetoczyć, ile razy musimy bić się w piersi czy podskakiwać z radości, żeby po wielu, wielu latach dojść do tego samego, że warto, albo ktoś dojdzie do wniosku, że jak nie było warto wtedy i teraz jakoś serce będzie złamane. Bóg nas tak formuje, że sprawy proste poprzez grzech nam się bardzo skomplikowały. Patrzcie, żebyśmy mogli żyć tutaj, nawet idąc do przyrody, być obecni tutaj na tej mszy świętej w naszym czasie, prawie cały wszechświat musi istnieć. Możemy powiedzieć, co mnie tam jakieś drogi mleczne obchodzą, czy gwiazdy, te bliższe i dalsze w tysiącach, milionach lat świetlnych. Gdyby coś się daleko zmieniło i u nas by się zmieniło. Widzimy, jak to wszystko jest powiązane, jak Bóg dla jakiejś przyczyny wszystko tak wiąże, żeby coś mogło się stać, to tysiąc innych rzeczy musi istnieć. Już wiemy, że jeżeli mówimy o wszechświecie, to może Wenus czy jakieś tam inne, czy Pluto, jakieś inne gwiazdy niedokładnie i nie do końca nas martwią czy interesują, ale powiemy, że już Słońce czy Księżyc mają wielki wpływ. Wystarczy, że trochę się zmieni i nam wszystkim się wszystko zmieni. Zobaczcie, żeby Jednego człowieka wychować, doprowadzić do no, funkcjonowania nawet w takich podstawowych sprawach. Ile trzeba lat, ile trzeba miłości mamy, taty, ile trzeba nauczycieli, szkół, ile rozmów, ilu trzeba lekarzy, żeby nawet jednej osobie niechorej pomóc. Ile trzeba różnych usług pracowniczych, żebyśmy mogli funkcjonować tak bardzo prosto. My powiemy, ale co ja nic nie znaczę dla świata, ale jakby zebrać każdego z nas, to wszystko, co się musi wokół nas stać, żebyśmy mogli być w naszym miejscu, to byśmy nie uwierzyli, żeby to dobrze przeliczyć, żebyśmy mogli mieć proste serce i życie. Tak wiele Bóg musi uczynić, niebo musi poruszyć. Cały świat wokół musi się dostosować, pomóc, czy przeszkadza czasami. Widzimy, jak to może być skomplikowane, jak te łokcie mierzenia tej wody, po to, aby dojść do czegoś prostego, do miłości Pana Boga, która jest tak oczywista, tak jasna, gdy ją tylko odgadniemy, gdy grzech jej nie skomplikuje. Obraz tej wody, która nas obmywa, on przypomina mi również obecność Bożą, że czasami mówimy, że to Bóg jest gdziekolwiek my jesteśmy, On chodzi za nami, czy nam towarzyszy, czy nas niesie na ramionach. Ale prawda jest taka, że to On jest wszędzie, żebyśmy zawsze byli przy Nim. On to tak uczynił, że On jest tą wodą, gdziekolwiek my się obrócimy na prawo, lewo, do przodu, tyłu, On tam jest, On czeka. On jest zawsze przed nami. A jaki trochę inny obraz tej wody z Ewangelii, tej małej sadzawki, oczywiście sadzawki cudów, ale pewnie malutkiej wody mętnej, do której to ludzie musieli się dopchać. I tak ciężko było, prawie że niemożliwe. Człowiek trzydzieści osiem lat, nie do pojęcia, czekał, żeby przejść kilkadziesiąt czy kilkanaście metrów, żeby się posunąć. Bo ta woda była taka mała, tak tylko dla niektórych, tak bardzo nieobmywająca wszystko i wszystkich. Nawet porównanie, Żydzi szli czterdzieści lat przez pustynię, o czterdzieści lat za dużo, bo grzech tak sprawił. A on prawie czterdzieści lat nie dał rady przejść kilkunastu metrów, bo zawsze był za późno. Zawsze nie był tym pierwszym. Tak niesprawiedliwie w tym naszym świecie grzechu, kiedy to my musimy się dopchać, kiedy widzimy, co to znaczy brak wody, która obmywa, abyśmy nie byli sparaliżowani i to nie na ciele, ale na duszy, na sercu.
Niech właśnie dobrodziejstwo wizji proroka Ezechiela, obraz Boga, który jest źródłem, wypływa właśnie z tej świątyni. My jesteśmy w Bożej świątyni. Aby nie tylko obmyć tych najbliżej, ale wszystkich. Aby nie tylko podążać za nami jako strumyk mały, ale żeby być morzem, zanim my tam dotrzemy, żeby nigdy Boga nikomu nie brakło. Niech ta woda obmycia dotknie i naszych ciał. Niech nie będzie tylko małą sadzawką, może pełną cudów, ale do których tak, do której tak ciężko się dopchać, uleczyć, może życia nam braknie. Bóg ma inne plany, aby nigdy nikomu go nie brakło. Amen.